A oto krótka historia o tym, jak język polski może nam przeszkodzić w poprawnym posługiwaniu się niemieckim. Jak powiedzieć, gdzie idziesz? No gdzie to wo, czyli wo gehst du? Nie. Gdzie to ty możesz się znajdować. Gdzie jesteś, gdzie siedzisz, gdzie śpisz i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ty idziesz albo jedziesz, to idziesz, jedziesz dokąd? Więc po niemiecku musisz użyć tam słówka dokąd. A dokąd to po niemiecku wohin. Czyli dokąd idziesz, to wohin gehst du? Dokąd jedziesz? Wohin fährst du? A nie wo. Ok, wohin gehst du heute? Zapisz w komentarzach. Dokąd idziesz? A po więcej takich praktycznych zwrotów z języka niemieckiego koniecznie zaobserwuj mój profil.